W trakcie listopadowej konferencji prasowej po posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej szef N B P podkreślił, że zarząd Banku Centralnego nie wykonywał żadnej interwencji na kursie złotego. W jego ocenie nasza waluta jest bardzo mocna, bo po prostu fundamenty są bardzo mocne. Przyznał jednocześnie, że bank ma politykę dotyczącą rezerw. Nie ukrywam, że za posiadane dewizy w euro czy dolarach kupujemy złoto. Zarząd podjął taką decyzję i dokonujemy intensywnych, zmasowanych zakupów złota, zapewnił profesor Glapiński. Widać to zresztą w raportach zapublikowanych we wtorek przez N B P danych o oficjalnych aktywach rezerwowych. Wynika, że na koniec października wartość złota zgromadzonego przez bank wyceniana była na trochę ponad dwadzieścia jeden miliardów dolarów. Jeszcze na koniec września wynik ten wynosił nieco ponad dwadzieścia miliardów dolarów. N B P z tego co widać chce dojść do dwudziestu procent rezerw w złocie, bo czasy są niespokojne. Więc tak, proszę Państwa, witam serdecznie. E, przedstawia się sytuacja złota na miesiąc listopad w skarbcach N B P. Co odnośnie złota można powiedzieć w kwestii alternatyw? Proszę Państwa, dochodzą mnie głosy, że opłaca się kupić na przykład zegarki i lepiej można na tym wyjść niż na bulionie złotym. Otóż, proszę Państwa, zegarki charakteryzują się tym, że dzisiaj są, a jutro ich nie ma. I do tego zegarek mierzy czas generalnie. Ciężko tutaj upatrywać jakiegoś przenoszenia wartości w czasie podobnego do złota, oprócz wartości spekulacyjnej wśród kolekcjonerów i ludzi w tym i ludzi zegarkami zainteresowanych. Oczywiście posiadacz, powiedzmy, tęczowej Daytony sprzed lat, bądź Rolexa typu James Cameron, Explorer i kilka innych, tak, ale to jest bardzo niszowa sprawa i absolutnie nie ma żadnego przełożenia na złotą monetę typu Britannia lub jakikolwiek Krugerrand. To są rynki typowo spekulacyjne. Przede wszystkim zegarek nie jest pieniądzem. Zegarek można użyć w przypadku ucieczki z jakiegoś państwa afrykańskiego i oddać go na przykład komuś, kto pilotuje samolot bądź helikopter i zgodzi się, żeby nas zabrać na pokład. Tutaj Rynek zegarkowy może <laughs> zostawmy, bo jest to oczywiście kolekcjonerka i można zarobić, ale przełożenie do złota ma się nijak, pomimo tego, że taki zegarek może być wykonany ze złota. Tak samo kwestia uranu. Uran może służyć do spekulacji, ale nie było czegoś takiego jak parytet uranu, natomiast był parytet złota i tutaj na tym może też zakończmy porównanie pierwiastka chemicznego wydobywanego w kopalniach Kazachstanu, Afryki i Kanady w porównaniu do złota. Ktoś też przypomniał kwestię sektora junior mining, czyli wszelkiego rodzaju mm, spółek wydobywczych i zarabiania na nich spekulacyjnie. Tutaj sprawa może wydawać się na pozór podobna, dlatego że złoty kruszec przez ostatnie powiedzmy kilka lat wzrastał cały czas, cena miedzi i różnych innych surowców mogła sobie wzrastać na wykresie i ktoś stwierdził, że zainwestuje sobie właśnie w spółki wydobywcze, ale nie takie, które istnieją już ładnych kilka lat na rynku, tylko te, które odkryły sobie jakieś tam złoża w miarę niedawno, rok, dwa lata temu i obiecują rychłe zyski. Kopalnie będą otwierane i za jakiś czas, powiedzmy pięć, siedem, dziesięć lat, te zyski będą i warto zainwestować. Otóż, proszę Państwa, to tak nie działa. Jeszcze jest kolejna kwestia, taka, że od momentu odkrycia jakichś złóż do oddania kopalni do użytku, aż do tego wydobycia, to naprawdę mijają długie lata. I tam w tych wszystkich spółkach mogą się pojawić różnego rodzaju skandale, niewypłacalności, mogą się wycofywać z inwestycji właśnie albo właściciele, bądź inwestorzy i różnie to może być. Cena samego kruszcu nie ma jakiegokolwiek przełożenia na potencjał spółek wydobywczych. Dlatego ym, rozpatrywanie takich przypadków złoto fizyczne kontra spółki wydobywcze, jeżeli ktoś ma do właśnie ulokowania dziesiątki tysięcy, setki tysięcy i rozpatruje, czy ma sobie to ulokować w złocie fizycznym, czy właśnie w spółkach wydobywczych, no też średnio, e, średnio się do takiej dywagacji nadaje, dlatego że złoto fizyczne, e, tak jak wielokrotnie już mówiłem, przenosi wartość naszego pieniądza w czasie, wartość naszego kapitału. Złoto jest pieniądzem i dlatego, że był parytet złota, a nie spółki kopalnianej, to nie możemy absolutnie upatrywać tutaj podobieństw. To, że dany surowiec bardzo dobrze pokazuje się na rynku od lat i jego indeks wzrasta, nie ma przełożenia na spółki wydobywcze. Różne typy surowców w stosunku do złota i srebra i ich wyniki na, na giełdach. Tutaj trzeba przypomnieć kwestię tego, jak zachowują się te inne surowce na wzrosty i upadki ekonomii w przeciągu ostatnich powiedzmy stu do stu pięćdziesięciu lat. W jaki sposób reaguje miedź chociażby na hiperinflację? Ile kosztowała miedź w czasach Republiki Weimarskiej? Ile kosztowała miedź w przypadku hiperinflacji na Węgrzech pod koniec drugiej wojny, zaraz po drugiej wojnie światowej? Ile kosztowała miedź i inne surowce, to trzeba porównywać chociażby do sytuacji w Jugosławii lat dziewięćdziesiątych, późnych osiemdziesiątych. Ile kosztowała miedź i inne surowce w przypadku hiperinflacji w Polsce zarówno w latach osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt jeden i zaraz przed reformą walutową Stanisława Grabskiego. Także wszystko przekłada się na surowce, na ich ceny w ważnych wydarzeniach ekonomicznych, bo to jest ważne, w jaki sposób one reagowały zarówno na wzloty, jak i upadki, bo porównujemy, przypominam, do złota i srebra, które miały swój parytet i do ich wzlotów i upadków w ważnych wydarzeniach ludzkości przez ostatnie sto, sto pięćdziesiąt, dwieście lat. Bo to są właśnie te, te indeksy, które nas interesują, a nie tylko to, że miedź w jakimś tam okresie sobie wzrosła. Co jeszcze możemy powiedzieć o metalach w ostatnim czasie? Srebro, oprócz tego, że ma jak, jakąś swoją cenę, cały czas przypominam, patrzymy na kwestię em, ceny srebra w stosunku do złota. To się też wszystko zmienia, warto o tym pamiętać. Jest, są tendencje do zakupu złota, do zakupu srebra na tak zwanych dołkach. Problem polega na tym, że trzeba zawsze mieć strategię wyjścia i musimy wiedzieć, po co takie srebro kupujemy, i dokładnie tak samo jest z monetami premium, super premium.
Srebrny kruszec ma swoje zalety i tam, gdzie srebro, gdzie złoto spada o jakąś część, o jakąś kwotę, o jakąś cenę, tam srebro reaguje dwa razy bardziej. I tak samo jest przy wzroście cen złota. Trzeba wiedzieć, kiedy z tego wyjść i w ogóle kiedy z tego wyjść. Czy warto? Tak jak myślę, że nie opłaca się wychodzić do złota, kiedy cena złota wzrośnie do trzech i pół tysiąca dolarów, bo do czego mamy niby wychodzić? Do waluty fiat. Tak samo proponuję się zastanowić, w jakim momencie wychodzić do srebra, ze srebra do waluty fiat i czy w ogóle jest sens. Czy może lepiej zamieniać to od razu na złoto. Sam fakt wyjścia, spieniężenia jest oczywiście zrozumiały, tylko trzeba sobie zawsze zadać pytanie, po co to robić? Górka na złocie, proszę Państwa. Temat powraca cały czas jak bumerang. Górka na złocie, dwa tysiące dolarów. Czy jest w ogóle jeszcze sens wchodzić? Cały czas powtarzam, że musicie patrzeć na kruszec, na złoty kruszec z bardzo dużego dystansu. Nie jest ważne to, ile złotówek musimy dać dzisiaj za złoto i czy ta cena będzie sto czy trzysta złotych wyższa. Cały czas musimy pamiętać o tym, po co kupujemy złoto. Złoto przynosi wartość naszego pieniądza w czasie, czyli ta różnica w cenie dzisiejsza w ciągu dwudziestu do dwudziestu pięciu lat nie ma żadnego znaczenia. Liczy się tylko i wyłącznie posiadany kruszec, proszę Państwa. Absolutnie cena nie może grać roli, jeżeli mamy do przeznaczenia jakieś tam pieniądze do ulokowania i uspokojenia naszego portfela inwestycyjnego w czasie. Ta pula pieniędzy na złoto przeznaczona musi być. Nieważne, czy tych procent naszego portfela to jest. To są dwa, siedem czy piętnaście. Ta pula musi być przeznaczona, bo to wszystko się sprowadza do oszczędzania w kruszcach. Nawyk oszczędzania jest tak samo jak dbanie o zdrowie. To po prostu jest. To musi być częścią naszego życia i nawyk oszczędzania musimy u siebie wykształcać. Złoto uspokaja nasz portfel I bez znaczenia, czy docelowo jego cena wyrażona w walucie będzie dwa tysiące trzysta, czy trzy tysiące siedemset, czy pięć tysięcy. Ta cena tak naprawdę nie ma jakiegoś większego znaczenia. Ważne, żeby przenosić nasz kapitał w czasie. Kiedyś złoto było po dwadzieścia dolarów, później po siedemdziesiąt pięć. Dzisiaj cena oscyluje w granicach dwóch tysięcy dolarów. Kiedyś można było za, e, kilka uncji, kilkanaście powiedzmy, kupić samochód. Dzisiaj za kilkanaście uncji złota ciągle możemy kupić samochód, ale za równowartość waluty, za którą kiedyś kupowało się jedną uncję złota lub kilka, dzisiaj nie możemy kupić samochodu za powiedzmy dwa tysiące, trzy tysiące dolarów. Mówimy o jakimś takim, e, używanym bardzo samochodzie, a nie o nowym. I tutaj właśnie o to wszystko rozbija się, tu jest właśnie to piękno, e, złota fizycznego, że można po stu latach, ciągle posiadając złoto sprzed stu lat, kupić dzisiaj nowy samochód. I o to w tym wszystkim na-, tak naprawdę chodzi. Jeżeli, jeżeli mówimy o tajemnicach, jakichś faktach, zaletach, mitach i wadach złota, to tak naprawdę ta wiedza jest do opanowania praktycznie w dwa weekendy. A pomimo to wielu ludzi powiela, e, te mity o złocie i przede wszystkim patrzy bardzo spekulacyjnie. I to jest chyba właśnie ten podstawowy błąd, jeżeli chodzi o podejście do złota fizycznego. Ciągle powraca temat krypto, różnego rodzaju właśnie coinów, różnego rodzaju tokenów, fala na szczęście N F T, non-fungible tokens, na szczęście się skończyła. Problem polega na tym, że ludzie zostali odessani z pieniędzy na obrazkach jakichś małp dostępnych w internecie, które, em, które i tam było prawdziwe naganianie, tak jak się ludziom, y, i dealerom, i innym youtuberom, i innym ludziom, którzy mówią o złocie, tak jak im się zarzuca naganianie, tak tutaj oczywiście nieprawdziwie, tak samo tutaj prawdziwie było naganianie na N F T. Ludzie zostali odessani z pieniędzy, stracili potężne ilości, e, gotówki, dlatego że ciężko zarobionej gotówki, tu jest ten problem. E, stracili pieniądze na tym, że kupili ob- cyfrowy obrazek jakiejś małpy bądź kreskówki. Proszę Państwa, tulipomania. Ludzie zostali, ludzie zostali nabici w butelkę po raz kolejny. Uwierzyli w to, że będzie to magiczny tulipan, który pozwoli im przenieść wartość pieniądza w czasie i za dziesięć lat zarobić ogromne pieniądze, bo stwierdzili, że kupią sztukę. Proszę Państwa, jeżeli chcecie się bawić w sztukę, to kupujcie sobie Kossaka, jeżeli nie stać Was na Renoira. Kupujcie polską sztukę chociażby, która od lat historycznie jest uznana za topową, która jest uznana za dziedzictwo narodowe. Bierzcie udział w aukcjach sztuki. Pomijam fakt, że jeżeli chodzi o sztukę światową, to to jest w ogóle temat na inny odcinek, że bardzo wiele rzeczy z tak zwanej sztuki to jest po prostu pralnia brudnych pieniędzy. To jest kolejny, to jest tak naprawdę czarna karta, o której też wielu nie mówi, a o której też, której też trzeba być świadomym. Jeżeli popatrzymy na, na rynek sztuki, wiele z tych wszystkich obrazów sztuki współczesnej jest przewartościowanych i służy tak naprawdę do jednego. Do prania brudnych pieniędzy niestety. Ja mówię o, o czymś właśnie takim jak, jak słynne Kossaki i wszelkiego rodzaju inne Van Goghi, które są na arenie międzynarodowej od dziesiątków lat, od setek, które znajdują marszandów i filantropów, którzy inwestują w to swoje pieniądze. To jest, proszę Państwa, wielka sztuka, poparta umiejętnościami, poparta proweniencją przede wszystkim danego waloru, poparta um, malarzem przede wszystkim, jego warsztatem, jego reputacją, a nie N F T, jakiś token, czyli tak zwany żeton w, w bezpośrednim tłumaczeniu i um, czymś, e, za czym tak naprawdę nic nie stoi. To jest jakiś zwykły obrazek wygenerowany przez jakiegoś człowieka, który tam sobie ubzdurał, że za tym N F T będzie stała limitowana edycja, a limitowana edycja, proszę Państwa, to nic tak naprawdę ważnego, bo ja sobie mogę wyprodukować co chcę w limitowanej edycji, ale jeżeli nic za tym nie stoi i nie ma to żadnego przełożenia na tak zwaną kolekcjonerkę, to ta limitowana edycja tak naprawdę nic nie przedstawia za sobą żadnej wartości. Przede wszystkim musi, musi być na to rynek zbytu. Musi być za tym popyt. Oprócz tej podaży, którą ja robię, wykonując te limitowane edycje, to tam musi być jakiś rynek zbytu, musi być konkretna społeczność, która sobie ceni tę właśnie limitowaną edycję. Ja nie mogę wypuszczać jakiegoś N F T właśnie z małpą i mówić, że to będzie warte tyle i tyle, bo tak sobie wymyśliłem. Nie, to się musi wszystko brać ze składowych. Tam musi być na to popyt. Musi być przede wszystkim wartość tej sztuki. Tam musi być pędzel, tam musi być kreska, tam musi być, muszą być te składowe, które się liczą pomiędzy tymi koneserami sztuki, którą ci ludzie cenią i dlatego mówią, że dany walor, dan, dany obraz jest wart tyle i tyle. I o to właśnie, proszę Państwa, chodzi w sztuce. W sztukę wchodzą ludzie, którzy chcą spekulacyjnie zarobić i weszli w to, bo tak kolega powiedział, a nie znają się w ogóle, o co w tym, o co w tym chodzi. Widzą jakiś obraz, widzą, że coś tam powstało i nagle twierdzą, że to jest sztuka. Nagle twierdzą, że coś jest limitowane cyfrowo, to to jest nagle warte sto tysięcy dolarów, bądź pięćdziesiąt, bądź dwadzieścia. To tak, proszę Państwa, nie działa. Rynek N F T upadł, zaliczmy go do e, tulipomanii i tak co jakiś czas ludzie będą odsysani z pieniędzy. Będzie budowany hype, będzie budowana właśnie e, ta tak zwana zajawka na pewnego rodzaju rzeczy, które się pojawią. Teraz na przykład będą wychodzić, ym, ym, ludzie będą sobie życzyć niebotyczne pieniądze za swoją sztukę A I, czyli sztucznej inteligencji, nowe obrazki, które też będą sprzedawane za niebotyczne pieniądze i tam też pojawi się właśnie ym, limitowana edycja. I też będą ciągle ludzie odessani z pieniędzy. Pomijam tych, którzy tych pieniędzy mają zbyt dużo i próbują je upychać w jakieś różnego rodzaju projekty, które nie mają przyszłości. Ci ludzie zawsze spadną na cztery łapy. Problem pojawia się mm, przy ludziach, którzy inwestują pięć tysięcy, dziesięć, piętnaście, piętnaście tysięcy złotych swoich ciężko zarobionych pieniędzy. To są, proszę Państwa, problemy. Nie dajcie się wpuszczać w taki kanał, bo to nie ma żadnego sensu. Tracicie tylko pieniądze na tulipany.
Tym pozytywnym akcentem kończymy odcinek, proszę Państwa. I znowu dwie kwestie, czyli tak jak nie panikujemy przy sprzedaży naszych walorów, nieważne już czy numizmatyki, czy naszej sztuki, czy czegokolwiek, co posiadamy, domu, samochodu, pomimo tych negatywnych emocji, to co przypominam zawsze, wojen i e, totalnej degrengolady ekonomii naokoło nas, e, do druku i e, zadłużenia zagranicznego, czyli tak jak nie panikujemy przy sprzedaży, tak samo nie ulegamy tulipomanii przy kupnie. To jest kwestia kluczowa, trzeba się zastanowić, dobrze jest się poradzić, ale jeżeli już w coś chcecie wchodzić i patrzeć dosyć spekulacyjnie, to niech będą to rzeczy, które cieszą się estymą też kolekcjonerów z innej półkuli świata. Czyli wchodząc w coś, żeby to było coś, co ma tak naprawdę wartość. Ja rozumiem, że ktoś może powiedzieć, wszedłem, zarobiłem. Tak, ale tak naprawdę w tym, w tym co zakupiłeś, zakupiłaś, tam nie było nic. To były, to były jakieś puste tokeny, które nie ma, nie miały tak naprawdę wartości. Równie dobrze można było stracić. To jest tylko i wyłącznie łut szczęścia, który może się przytrafić każdemu. A jeżeli chodzi o konkretnego inwestora bądź kogoś, kto lokuje w coś pieniądze, to muszą być decyzje przemyślane, bez paniki, bez pośpiechu i takie nastawienie bym, e, bym proponował. Oczywiście, że można zarobić na jakiejś tam spekulacji, tak jak się teraz mówi. Mogłem zamiast złota trzy lata temu kupić konserwy bądź materiały budowlane, zarobiłbym lepiej niż na złocie. I być może tak jest. Problem polega na płynności konserw, proszę Państwa. Czy konserwy mogę sprzedać każdemu? Czy mogę wejść gdzieś i ktoś ode mnie w sklepie odkupi te konserwy ode mnie? Bo złoto na przykład fizyczne, bulion, dealer z niskim spreadem, uczciwy, w miarę uczciwy dealer, e, tu wiadomo o kogo chodzi, zaoferuje nam dobry spread, uczciwy spread i od nas odkupi? Tak, odkupi. A czy taką konserwę możemy komuś sprzedać od razu? Czy możemy komuś sprzedać tonę cegieł? Być może tak, być może nie. Złoto nie służy do takiej spekulacji. Złota absolutnie nie można porównywać. Tak samo jak ostatnio też ktoś w komentarzach mi napisał, że lepiej było kupić kawalerkę pięć lat temu. Oczywiście, że było lepiej kupić kawalerkę, jeżeli ktoś chciał Po pierwsze, jest kawalerem i chce sobie kupić kawalerkę. Po drugie, jeżeli jest studentem i rodzice kupili mu kawalerkę. Po trzecie, jeżeli chciał spekulacyjnie kupić kawalerkę na pięć lat, tak, wtedy mógł kupić kawalerkę i w ciągu pięciu lat sobie zarobić, jasne. Ale jeżeli ktoś chciał kupić złoto i przenieść wartość pieniądza w czasie i mieć monety, bądź, to znaczy monety bulionowe, bądź numizmaty, to wtedy nie rozpatruję tego w kwestii złoto kontra nieruchomości. W ogóle złoto bardzo ciężko fizyczne rozpatrywać pod kątem kontra coś tam. Złoto jest, było i jest pieniądzem, jest fizykiem i miało swój parytet, proszę Państwa. Ciężko bardzo znaleźć jakiś inny element tablicy Mendelejewa, który zachowuje się tak jak złoto. Oprócz właściwości fizyczno-chemicznych ma też swoje właściwości tak zwane ekonomiczne. Do usłyszenia, proszę Państwa. Pozostańcie w zdrowiu i nigdy przenigdy nie panikujcie pomimo negatywnych emocji naokoło nas, w telewizji, prasie i kiedy rozmawiamy z ludźmi na ulicy. Pozdrawiam Was, do kolejnego odcinka. Cześć.